Może to być kwestia przeglądarki.
Witajcie kochani. Mam nadzieję, że olbrzym w tej parafii został przebudzony. Wielu z wypiekami wróciło, siostry jakieś w aureolach wróciły. Będzie może czas, żeby też się podzielić i o tym powiedzieć. Dobrze was widzieć radosnymi, uśmiechniętymi. Ale chwila ogłoszeń. Przed tym, co będzie się działo za chwileczkę, rozpoczniemy wieczór chwały, uwielbienia, radości. A ja chcę zaprosić nas jutro na godzinę 9 na poranne uwielbienie i na katechezę rekolekcyjną, ale uwaga, do dolnego kościoła. Zachowujemy w miarę tutaj u góry i po terenie spokój, ponieważ będą Eucharystie parafialne odprawiane w górnym kościele, a my spotykamy się na dole. Być może nie wszyscy się tam zmieścimy, ale mamy nadzieję, że w czasie modlitwy, uwielbienia miejsce będzie dla wszystkich. Zapraszamy o godzinie 9 do dolnego kościoła. Punktualnie oczywiście, gdzie będzie uwielbienie i katecheza, słowo rekolekcjonisty. Jest mi bardzo miło zaprosić Elżbietę, która jest szefową telewizji ewangelizacyjnej Lumen. Dziękujemy, że transmitują online to, co dzieje się tutaj. Dużo osób nas ogląda, w domu dzieci nawet nasze. Pozdrawiam, że obiecałem im, że ich pozdrowię, bo są przed komputerem, bo za chwilę wieczór chwały uwielbienia. Elżbieto, zapraszamy Cię, abyś podzieliła się z nami króciutko inicjatywą telewizji ewangelizacyjnej i co ona proponuje dla naszych parafii.
Tak więc kilka słów może o telewizji Lumen. Tutaj widzicie, robimy transmisję, tam jest też takie przenośne studio. Chciałam w związku z tym kilka słów. Jest to telewizja, która ma siedzibę w Bielsku Białej, dokładnie w Kurii Bielsko-Żywieckiej, gdzie jestem dyrektorem do Wydziału Spraw Ewangelizacji. I tam jest też siedziba Fundacji Lumen, która telewizję Lumen prowadzi. Jest to telewizja ogólnopolska, mamy tam na stronie relacje z różnych miast i zaproszenia na imprezy ewangelizacyjne w różnych miastach. I też współpracujemy z osobami z całej Polski.
Jako telewizja współpracujemy z Wydziałem do Spraw Ewangelizacji. Mamy nawet podpisaną umowę o ścisłej współpracy z biskupem Rysiem i stąd też nasza obecność tutaj. I współpracujemy też z Komisją do Spraw Duszpasterstwa. To, co nas może wyróżnia, to to, że oprócz transmisji robimy programy telewizyjne. I to są głównie komentarze do Ewangelii Niedzielnej, których już ponad 200 zrobiliśmy, wiadomości o tym, co się dzieje dobrego w Kościele i też programy dla grup, dla dzieci, dla kobiet, dla młodzieży. Jak powiedziałam, współpracujemy i z Komisją Duszpasterstwa, i z Wydziałem do Spraw Ewangelizacji i próbujemy tak pogodzić jakby te dwa światy. A jeszcze szczegóły tak a propos tego, kim jesteśmy i co robimy, to na takiej ulotce, którą tutaj wszędzie można zabrać. Tutaj wszystko można się dowiedzieć. To jest jedna ulotka, natomiast druga ulotka jest właśnie o konkretnej współpracy. I tutaj wymyśliliśmy takie bardzo praktyczne narzędzie, jakim jest okienko. Okienko na stronę internetową i proponujemy to okienko wszystkim parafiom i wszystkim wspólnotom. To okienko bardzo łatwo można zamontować. Trzeba wejść na naszą stronę lumentv.pl, znaleźć zakładkę Telewizja Lumen, okienko na stronę i potem już jest bardzo prosta czynność, wybrać sobie jeden z trzech wariantów wielkości i potem już jest praca na zasadzie kopii wklej. Trzeba skopiować kod i wkleić na zaplecze swojej strony. I wtedy okienko pojawia się automatycznie. Tamte treści my aktualizujemy na naszym serwerze, w związku z tym nic nie trzeba robić. W sobotę, niedzielę są komentarze do Ewangelii, w tygodniu różne programy. Także polecam wszystkim. Wyobraźcie sobie, że na wszystkich stronach wspólnot i parafii jest takie okienko. Wtedy się pojawia na przykład informacja o kongresie następnym, wstawiamy w okienko i wszyscy od razu wiedzą. Także to jest jedna taka praktyczna rzecz. Próbujemy też łączyć te różne inicjatywy na naszej stronie ewangelizacyjne. Marzeniem naszym jest serwis informacyjny, który będzie co tydzień o wydarzeniach ewangelizacyjnych w Polsce. To nie jest takie proste i na razie prosimy Was o nadsyłanie informacji, co się gdzie dzieje z dziedziny nowej ewangelizacji. My to będziemy umieszczać na stronie, wszystkie zaproszenia, relacje też. Jeżeli się tego nazbiera więcej, zrobimy podstrony, a jeżeli będzie już tak dużo, że co tydzień będziemy mogli zrobić serwis informacyjny, no to wtedy taki serwis powstanie. Miejmy nadzieję, że tak to będzie.
I tutaj jeszcze z drugiej strony na tej ulotce takiej cieniutkiej mamy formy współpracy inne. Możemy robić też filmy promocyjne i robimy je różnych wydarzeń na przykład albo instytucji, filmy dla wspólnot, parafii, obsługę medialną wydarzeń, transmisję na żywo. To, co robimy właśnie tutaj teraz. Także można nas zapraszać na takie różne wydarzenia. Tutaj jeszcze oprócz tego, że transmitujemy, to też nagrywamy to i to będzie właśnie się pojawiało w tych okienkach. Także ja bym bardzo prosiła wziąć sobie jedną ulotkę, drugą, jedno kim my jesteśmy, drugie, żeby wstawić okienko i tamte informacje z tego kongresu, wydarzenia, homilie, konferencje będą umieszczane. Będzie to też w specjalnej zakładce na naszej stronie lumentv.pl i będziemy też robić taką płytkę pokongresową, też ją będzie można nabyć. Szczegóły wszystkie będą oczywiście na naszej stronie. Także zapraszam. Dwie ulotki, żeby sobie każdy wziął przy wyjściu z kościoła, tam są porozkładane.
Dziękujemy bardzo, Elu. Kochani parafianie, schodzą się, bardzo Wam dziękujemy, droga parafio, że przyjęliście kongres u siebie w domu. Bardzo Wam dziękujemy. Brawa dla tej parafii, kochani. Z okrzykami mogą być. Gorącymi okrzykami. Wasza parafia jest dla nas olbrzymem. I teraz chcemy Wam wyproklamować, że chcemy przebudzić
Olbrzyma!
Chcemy obudzić w tej parafii
Olbrzyma!
Obudzić kogo? Kochani, zapraszamy Was jako gospodarzy na koncert, koncert chwały i uwielbienia. New Life M, Hubert Kowalski i cała inicjatywa muzyczna. Zapraszamy do wspólnego uwielbienia.